Nazywam się Lucyna Szostak, mam pięćdziesiąt osiem lat. Pracowałam przy dzieciach, w przedszkolu, w żłobku, w szkole, w kuchni jako pomoc. Około czterech lat temu zachorowałam na raka jajnika surowicznego. Przeszłam operację bardzo poważną i chemioterapię. Niedługo czeka mnie następna operacja, ale jestem optymistką i wierzę, że będzie wszystko dobrze. Mam wiele do zrobienia jeszcze w życiu i mam wnusię bardzo śliczną i piękną, która ma dwa lata i muszę dla niej żyć. W czasie operacji i całej w ogóle chemii bardzo mnie wspierał mąż, dzieci, koleżanki z pracy, dyrekcja cała. Miałam takie wsparcie psychiczne. W czasie choroby zmienił mi się smak, dlatego potrawy nie smakowały tak jak wcześniej. Oczami to bym wszystko zjadła, a czasami były tak dziwne te moje posiłki, że jadłam po prostu na przykład ciasto drożdżowe z boczkiem. W trakcie chemii schudłam około czternastu kilo. Nie miałam po prostu apetytu, chęci do jedzenia. Rodzina zachęcała mnie do jedzenia często, a mało. To była dobra rada. Zaczęłam korzystać z żywienia medycznego przed chemioterapią i smak mi bardzo odpowiadał. Zapytałam lekarza i on mi to polecił. Wiedziałam, że żywienie medyczne ma pełny skład i dużo witamin. Jadłam często małe porcje i po prostu butelka była dla mnie w sam raz. Starałam się pić go regularnie przez cały okres terapii. Żywienie medyczne bardzo poprawiło moje samopoczucie i daje mi siłę, apetyt na dalsze życie. Wiem, że nie będę taka aktywna jak kiedyś, ale mogę nadal pomagać. Między innymi często wspomagam świetlicę podwórkową, często ich odwiedzam, pomagam wychowawcom i uwielbiam to, bo bardzo kocham dzieci.